Księga Joba, rozdział dwudziesty ósmy, część pierwsza.
Tak, są kopalnie srebra i miejsca, gdzie się płucze złoto.
Job dobrze znał się na górnictwie, wiedział, jak się wydobywa metale. Wiedział, że złoto nie zawsze jest w skałach, że są takie warstwy złotonośnych piasków i można przepłukiwać te piaski i znajdować złoto. Jest to ciężka praca, ale jednak znacznie prościej jest to robić niż wydobywać srebro, bo srebro zawsze jest w skałach. Trzeba wydobyć te skały, rozkruszyć je i dopiero wtedy sortować srebro od kamienia.
Żelazo wydobywa się z ziemi, a miedź wytapia się z rudy.
Wiedział też, że w ziemi są rudy żelaza. Te słowa, które tutaj są przetłumaczone jako a miedź wydobywa się z rudy, można lepiej przetłumaczyć kamienie na miedź przetapiają. Job wiedział, że przy wytapianiu miedzi jest taki problem, że zawartość tych związków miedzi w skałach jest stosunkowo niewielka, że jest bardzo dużo skały, a mało metalu, dlatego wspomina o tych skałach przy miedzi, a nie przy żelazie. Widać, że też znał się na wytapianiu żelaza i miedzi.
Położono kres ciemności. Bada się rudę aż do najdalszych zakątków w ciemności i mroku.
No dobrze też opisuje pracę w kopalni. W kopalni jest ciemno, trzeba znaleźć sposób na to, żeby oświetlić chodniki, no a potem trzeba szukać, gdzie jest bogactwo, gdzie są te złoża, które warto wydobyć.
Kopią szyb w dolinie, z dala od osiedli, zapomniani przez przechodniów, bez oparcia dla nóg wiszą, kołyszą się.
Wiedział też, na czym polega praca górnika. Górnicy najpierw budują kopalnię tam, gdzie nie ma ludzi, a potem muszą się dostać do tych pokładów. Wtedy normalnym sposobem było spuszczanie się na linach w głąb szybu. Nie było jeszcze wind.
Z ziemi pochodzi chleb, lecz w głębi jest ona rozgrzebana jakby przez ogień.
Na ziemi uprawia się zboże, ale to ludziom nie wystarcza. Rozgrzebują ziemię, żeby wydobyć to, co jest pod powierzchnią. Te słowa o ogniu wskazują też na to, że Job wiedział o tym, że im głębiej się schodzi, im głębiej jest chodnik, tym jest w nim goręcej, bo tak właśnie jest.
Jej kamienie zawierają szafiry, ma też w nich ziarenka złota.
Ludzie się tak wysilają, żeby dostać się w głąb ziemi, bo tam są bogactwa, są kamienie szlachetne, jest złoto.
Ścieżki do niej nie zna sęp i nie wypatrzyło jej oko sokoła. Nie kroczą po niej dzikie zwierzęta, nie stąpa po niej lew.
Tylko człowiek zajmuje się górnictwem, żadne dzikie zwierzę nie wchodzi w głąb ziemi.
Po krzemień człowiek wyciąga rękę, wywraca góry od podstaw.
Hiob żył chyba w czasach, kiedy już wchodziły w użycie narzędzia z metalu, ale jeszcze wydobywano też krzemień. Z krzemienia robiono siekiery czy noże w czasach, kiedy ludzie nie umieli wytapiać i obrabiać metali. Wtedy budowano kopalnie krzemienia. Job jeszcze takie kopalnie widział i wiedział, ile wysiłku wymaga stworzenie takiej kopalni i wydobywanie krzemienia.
W skałach wykuwa sztolnie, a jego oko dostrzega wszystko, co cenne.
Tutaj jeszcze Job opisuje pracę górnika. Żeby wydobyć bogactwo, musi wykuć sztolnię, no a potem bardzo dokładnie przeszukać wyrobisko, żeby znaleźć to, co jest cenne, to, co warte jest jego wysiłku.
Nakłada pęta na rzeki, aby nie przeciekały, wywodzi na światło to, co skryte.
Job też wiedział, że wielkim problemem w kopalniach jest woda, która wydobywa się i zalewa chodniki. Wiedział, że górnicy znają sposoby, jak ochronić się przed wodą, no i wydobywają z kopalni to, co jest w nich ukryte.
Lecz gdzie można znaleźć mądrość? A gdzie jest siedziba rozumu?
Po tym opisie pracy górnika Job porusza problem zdobycia mądrości. Uważa, że zdobywanie mądrości jest podobne do wydobywania bogactw z ziemi. Też trzeba się wkopać głęboko, też trzeba się bardzo wysilić, trzeba znosić różne przeciwności, różne niewygody, ryzykować, ale zdobycie mądrości jest większą wartością niż zdobycie złota czy drogich kamieni.
Człowiek nie zna drogi do niej, nie można jej znaleźć w krainie żyjących. Otchłań mówi, nie ma jej we mnie, a morze powiada, u mnie też nie.
Największym problemem w górnictwie jest to, żeby wiedzieć, gdzie kopać, gdzie warto stworzyć kopalnię. I Job zastanawia się nad tym, gdzie jest źródło mądrości i dochodzi do wniosku, że nie ma go na tym świecie, który jest dostępny naszymi zmysłami. Trzeba jej szukać gdzie indziej.
Jak wspaniałe są wszystkie Twoje dzieła, Panie Boże Wszechwładny. Wierne są Twe drogi, sprawiedliwy Boże, wielki Królu narodów. Któż by nie uczcił Ciebie, jesteś godzien czci. Któż by się nie bał Ciebie, Ty święty jest. Przyjdą wszystkie ludy, pokłon Ci oddadzą, gdy ujawnią się Twe wyroki. Alleluja, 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 amen. Laj, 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 laj. Laj, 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 laj. Laj, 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 laj. Jak wspaniałe są wszystkie Twoje dzieła, Panie Boże Wszechwładny. Wierne są Twe drogi, sprawiedliwy Boże, wielki Królu narodów. Któż by nie uczcił Ciebie, jesteś godzien czci. Któż by się nie bał Ciebie, Ty święty jest. Przyjdą wszystkie ludy, pokłon Ci oddadzą, gdy ujawnią się Twe wyroki. Alleluja, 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 amen. Laj, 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 laj. Laj, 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 laj. Laj, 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 laj. Laj, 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 laj. Laj, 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 laj. Laj, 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 laj.